Siemano widzowie, dziś gram w Stumble Guysa z moim kolegą i zostawcie suba i lajka i wejdźcie na Kuby filmy. Yy, I powiedz jeszcze raz, jak yy, twoje filmy się nazywają?
Katarzyna Katarzyna.
Katarzyna Mozol i wejdź na, na jego shorty, bo ma fajne shorty.
A Jurek, a oni mnie słyszą?
Tak, słyszą cię. I no jak wiecie, to yy, dzisiaj będziemy grać w Stumble Guy'a.
Sorry.
Jak widzicie, no i ja sobie wezmę legendę, tę, tą anime legendę i wezmę se Blogda, Blogdash. Więc ja za chwilę wracam, ja za chwilę wracam, tylko y, zobaczę, czy y, już nagrał mi się tra- trail, muzyka do trailera.
No, za, ja zaraz dołączę tylko.
Zaciekawi was Kuba.
A kiedy jest ta muzyka?
Za miesiąc trailer. No i posłuchajcie teraz Kuby, co on ci, co on wam powie.
A którego?
Kuba. I no, Kuba wam powie no, o jej shortach jego, więc ja za chwilę przyjdę.
No, wpadajcie, subskrybujcie, macie życie, ale ja już nie będzie chyba ale może kiedyś się pojawi. Więc widzowie, za spokojnie, ja się nie boję. Po prostu jak już długo to za dużo nie nagrywam. Znaczy już nie nagrywam. Więc no spokojnie. Możecie pisać komentarze, jak wiecie, albo
Już jestem, już zobaczyłem, już mi się nagrał beat do mojego, mój bas do tego.
gdzie jest trailer? A już naprawdę jest, masz trailer?
Będę miał, tylko jeszcze się robi. Jeszcze się nagrywa.
Będziesz w tej muzyce?
Jeszcze wybieram, bo wybrałem jeszcze jedną muzę do tego traileru.
A ty będziesz w tej muzyce?
Co?
A ty będziesz w tej muzyce?
Jeszcze raz powiedz.
A ty będziesz w tej muzyce?
Będę i jak chcesz, to nawet ty możesz być.
No to będę.
No to wiecie, mój kolega Kuba będzie nawet. Więc dobra, Kuba, mamy blok dash, nieskończony blok dash.
Ale ja mam krzyw, ksywkę, ksywkę to ja mam Kubikson.
No, ksywkę. Kubikson ma ksywkę.
Nie pytajcie dlaczego.
Nie widzę ciebie, bo ja nie mam ników pozałączanych.
Dlaczego?
E, bo nie mam ników zapo- pozałączanych, nawet widzowie to widzą, ale...
O kurde, aha, ja, ja muszę sobie w ogóle ten yy, zrobić wszystko, bo ja sobie w ustawieniach wszystko napisałem.
I co?
Co?
O co mu chodzi?
Ale wiesz, że, że my nagrywamy i to jest takie no.
Ej, ale sa, a jak myślisz, sami ma głupie filmiki, czy fajne?
A, no takie...
No, wbijajcie na y, Samiego też filmiki, mojego też kolegi. Zobaczcie, czy są fajne, czy są głupie, bo nie wiem jakie są, ale y, la, waszym zdaniem nie wiem jakie będą, ale piszcie w komentarzach, czy chcecie dalej, żebym nagrywał z moim kolegą y, różne y, takie gry. A jak wam się podobają, to napiszcie w komentarzach, a ja te wiadomości przyjmę naprawdę do sw- swojej, mojej mózgownicy, tak można powiedzieć. Mózgownica jest od tego, żeby myśleć i wspominać. W sumie wspominać jest tego właśnie też mózg. Mózg wyświetla nam, co właśnie będziemy robić. Wyświetla nam ten obraz.
Dobra, a to ty jesteś jakiś, nie wiem. To ty jesteś jakiś.
E, nie, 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 nie jestem geniuszem, wiesz? Nie jestem. Nie, zamieni, nie, za, nie zamieniłem się w geniusza, tylko w supergamera.
Widzowie nie...
Ej, a ty dednąłeś?
Widzowie... No tak, bo ja, ja miałem wszystko dziwnie.
Mhm, a ja jeszcze nie dednąłem. A ty mnie oglądasz, czy nie?
Oglądam.
Mhm.
A widzowie, ja, ja się no.
Mów głośniej.
Lek?
No?
Lek.
No.
Yy, no wiesz, że jak się doda, znaczy jak masz tego takiego, jak to się nazywa? Czekajcie, chwilę sobie przypomnę.
A mieliśmy siedem na siedem, więc...
No.
No.
Co?
Yy, no i mów, mów, Kuba.
Jaki jest ten taki...
No.
Jaki jest ten Dynamike w Brawl, Brawl Stars, no.
No.
Wiesz, że do niego super, hiper atak jest taki... Mm.
Yy, może dla ciebie być dobry, dla ciebie, może być dla ciebie dobry, niedobry, ale dla mnie jest dobry.
Piąstkę już mam. E, tu, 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 tu. No, patrzcie, jakie są w ogóle, jakieś promocje są w ogóle tu i jeśli możecie użyć mojego kodu, jak chcecie, bo ja se, y, wpisałem kod mój, bo sobie jakoś go wpisałem po prostu losowo. To nie był żadnego youtubera, żadnego innego. No to wpisałem, y, jak wam mówiłem, K, czy, znaczy K, A, Z i tam ostatnia literka A i jeszcze tam jeszcze coś jest, bo K, A, Z, jeszcze na, i końcowa literka to A, ale jeszcze coś tam jest, trzeba do, dołożyć. Więc zgadujcie. Jak wpiszecie w komentarzach całą nazwę, no to yy, wyślę wam to na szorcie albo na filmiku.
A ile?
No. No.
Ty to wysyłasz, nie?
Yy, tak, będę, nagrywam to. No to tak, yy, widzowie.
A ile?
No.
Bo ja, nie, chciałam obejrzeć twój filmik, nie? I ty jakoś, wiesz, tak po pokazało mi, y, że nie mogę w ogóle obejrzeć twojego filmiku.
Yy, bo ja wbijam na razie, muszą się załadować najpierw filmik. Najpierw musiał mi się załadować filmik i potem yy, yy, wchodzi i możesz go oglądać. Tak samo jak wy możecie obejrzeć filmik i go zasubskrybować. I zalajkować oczywiście.
Tylko trzeba zrobić ten szary guzik, trzeba tylko, znaczy ten, yy,
Czerwony guzik zamienić w szary, a y, ten, y, ten szary, y, szary like zamienić w niebieski like. Więc dawajcie, bo musi wam się udać.
wam się uda, to będziemy, to Julek będzie bardzo szczęśliwy.
No. A jak zrobicie to samo u Kuby, Katarzyny Mozol, Kuby na film, na shortach na Katarzyna Mozol wpiszcie sobie na YouTubie i zrobicie to samo co u mnie, to też Kuba będzie szczęśliwy, prawda?
Bo ile Co? Bardzo.
No. Więc yy, będzie fajnie, jak będzie dać.
Ale ja, ja twoim widzom, ja twoim widzom powiedziałem, że ja już skończyłem z nagrywaniem.
To znaczy z jakim?
Znaczy, shortów już nie nagrywam.
Ale jakieś filmy?
Nie, już nie nagrywam. Ja się interesuję tylko piłką nożną.
Tylko to. Ja się nie interesuję na razie piłką nożną, ale ich na razie nadmyślam tym, nad tym trailerem, jaką muzykę jeszcze do tego, do jeszcze ten yy, dobrać, jeszcze jakąś. A Kuba?
A może jest widzowie? Co?
A ty odpadłeś?
Nie.
To dobrze, bo właśnie cię chyba tam widziałem. Jest, nie.
Bo ja mam takiego lęki, lekina.
Mój kolega nie odpadł, widzicie. Ej, teraz w ogóle mi się niki pojawiły.
Ale widzowie, ja, ja później sobie o, zawsze oglądam te filmiki, nie?
Ale... No, y, mi się pokazają te nad głową y, niki, jak, y, jak pokazuje, kto y, przegrał, a kto wygrał. Kurczę, jakby stał tak, to widzieliście widzowie, to by dostał ode mnie super puncha. Ale nie dostał. E, dostał. Ej, ale, ale glitch. Bo ja ko kogoś zemotkowałem, ja już spadałem i mnie na blok wsunęło, jak kogoś zemotkowałem.
Tak to sobie obejrzę na filmiku.
No, dobra. No dobra, bo ja zemotkowałem, już tak trochę się ślizgywałem i zemotkowałem kogoś i mnie tak trochę wsunęło na blok i już się nie ślizgywałem.
No bo ja jednego zamutkowałem. Ja mam tu lagi.
Dobra. Mi jeszcze dobrze idzie.
Ej, mi też. Ale ja chciałem zrobić super. Znaczy chciałem zrobić.
Jakiegoś trika pewnie. Udało mi się.
No, a mi dostałem.
A ty mnie oglądasz?
No.
Ok. Tu poszło lepiej niż wcześniej. Tu może ktoś przegrać.
Ej, Julek, jak ja się pójść.
Widziałam diabła.
Dawaj, Julek, jest jeden na jeden.
Wiem właśnie. Widzę. Widziałaś to? Chłopie, prawie zginąłem.
Ale jest walka.
Prawie zginąłem, no. Kurczę, bym go zaemotkował. Bym. No. O kurde.
Jak tu zepsujesz, Julek.
No. Patrz na to.
O nie.
Poczekajcie, widzowie.
Pieniądz, bo mam pięć lat, ale mam tyle, ale ile ile mam. Nie mam, nie chcę obiadu. Znaczy kolacji. Jakby to tu ile z mieszkania zrobił świętelnego. Jest.
Lomiona głowa, głowa, głowa ręce, głowa łamana, głowa ręce. Słyszły pobieg, pobieg, hej. A, dla, a gracie w Brawla ludzie? Jak tak, to się wiem.
Nie wiadomo, czy gracie yy, widzowie w Brawla. Nie wiadomo, czy nasi widzowie grają w Brawla.
A nie twoi? A Julek, ja nie mogę, ja nie wywaliło jakby to z tego Stumble Guys.
Mhm, więc na to musi nasz filmik zakończyć, więc amowane są, pa.